Panie prezydencie, a co pana zdaniem jest celem Kaczyńskiego, Jarosława Kaczyńskiego?
Trzeba pamiętać, że on na początku to on dobrze myślał. Widział, jak mnie się wiele rzeczy nie udawało i dlatego wyciągnął wniosek, że co przeszkadza, to usuwać. I na razie zamierzał niedużo usunąć, no może tam tylko z sądem sobie poradzić. Tylko że w tej walce całej jest tak, że jak jeden element się usunie, to potem trzeba następny, bo to jest, i tak się dochodzi w wielką dyktaturę. Więc na początku chciał dobrze, usunął jeden element, ale to wymusiło następny element i teraz bez przerwy idzie usuwając i niszcząc wszystko, co wywalczyliśmy. Wie pan, w 80. latach i do 80 roku to my walczyliśmy z systemem o nowy system, o trójpodział władzy. I to zdobyliśmy. A teraz musimy walczyć z ludźmi, którzy niszczą to, niszczą ten zdobycz, niszczą ten system. I to jest ta odwrotność. Kiedyś o system walczyliśmy, a teraz walczymy z ludźmi, którzy niszczą zdobyty system.
A jak walczyć skutecznie? Bo pan mówi, że dogadać się z nim i z nim nie da. To co w takim razie można i co powinno się zrobić?
Musimy chyba inaczej walczyć. To znaczy mówić tak. Jeśli wy macie prawo łamać konstytucję, prawo, to i społeczeństwo jest zwolnione z utrzymania się w prawie. Bo oni mówią tak, oni łamią i to jest w porządku, a społeczeństwo ma stosować się do tego, co oni sobie życzą. Trzeba mówić, że jak jedni łamią, to i drudzy mają prawo. Jedni pałą, to i drudzy mają prawo pałom też. A więc Stary Testament proponuje.
Ale panie prezydencie, czy pan proponuje, żeby demonstranci, społeczni obywatele zamiast wychodzić na pokojowe demonstracje, wychodzili z pałami i z kastetami?
Prędzej czy później do tego dojdzie, bo wie pan, ludzie się nie dadzą za długo po twarzy bić. I jeszcze właśnie ja już mówię, to jest ostatnie dwa szczeble na drabinie do spadnięcia w przepaść. Już następne, ktoś nie wytrzyma, ktoś tego przebranego policjanta pchnie nożem albo coś innego zrobi i się zacznie rzeczywiście wojna domowa, którą przewidywałem, bo ci ludzie inaczej nie odejdą od koryta.
Właśnie, panie prezydencie, czy pan przewiduje, że sposobem na poradzenie sobie z tą władzą jest ulica, czy też wariant, który pan zastosował w 92 roku ze słynnymi słowami Donalda Tuska policzmy głosy, czyli poszukiwanie nowej większości w Sejmie? Który z tych dwóch wariantów jest lepszy, skuteczniejszy i mądrzejszy?
Ja bym wolał w Sejmie, ja bym wolał kartką wyborczą. Wszystko to prawda, tylko że musimy na początku powiedzieć, że mamy te same zasady. Jeśli wy łamiecie, to nie wymagajcie, aby społeczeństwo nie łamało. I to trzeba wymówić i trzeba jednocześnie pokazać, że następny krok, ktoś nie wytrzyma, ktoś w tym tłumie, weźmy go jakimś, nawet nie zauważą kto, i zaczniemy odprawiać pogrzeby. I oni do tego prowadzą i to inaczej się nie skończy, no bo się nie można dać bez przerwy bić po twarzy i mówić, że deszcz pada.